Ja ci mówię, musisz przebiegnąć! Jak Japończycy! Nie rób tego, będzie ci zimno! <laughs>
Ten przystanek Woodstock to nie tylko koncerty, to także warsztaty, które poprowadzi na przykład Zbigniew Hołdys, to turniej piłki nożnej, ale to także Akademia Sztuk Przepięknych, taki projekt, który przyjął się już w minionym roku. Ta Akademia Sztuk Przepięknych to takie spotkania tych uczestników Woodstocku z ludźmi różnych wyznań, kultur, z aktorami, a także z dziennikarzami. W tym roku z Woodstockowiczami spotka się na przykład Anna Dymna, czy też Tomasz Sekielski, a także Tomasz Lis. W tym roku po raz pierwszy na przystanku Woodstock wyznaczono takie strefy.
Tylko pomagać w usprawnieniu ruchu, a jutro na pewno będzie walczyć między innymi z pijanymi kierowcami. Tak samo będzie w niedzielę, a w poniedziałek znowu policjanci wrócą do pomagania kierowcom w bezpiecznym powrocie do domu.
Right, it's going down. Oh, it's going through.
Help me! Help me!